Boxdel, opowiedz kawał. Dobra, mogę wam powiedzieć kawał, ale ja nie znam tak kawałów jakoś specjalnie, ja mogę wam powiedzieć. Więc tak. Um, przychodzi Justin Bieber, Hannah Montana i Dawid Czech. No i przychodzi Justin Bieber, spotyka diabła, diabeł mu mówi, przynieś mi coś do picia. Justin Bieber przychodzi, pięciolitrowa Coca-Cola. Diabeł mu mówi, wypij to teraz, kurwa, nie? Justin Bieber mówi, o, jak nie? No dobra, ale pije, pije, pije. Już nie umie, już bebzol wyjebany taki od gazu z tej coli. Już nie umie, już po prostu nie umie, ale wypił. Przychodzi Hannah Montana, diabeł, diabeł jej mówi, przynieś mi coś do picia. Hannah Montana mówi, no dobra. Przychodzi piętnastolitrowy kubeł wody, taki medyczny, tak co w przychodniach macie z tymi kubkami.
Imalin wysłał pięć złotych, pokazałbyś mi przyjaciół na topie.
On jej gada, wypij to. Ona bierze ten kubek wody, pije, nie? Pije, już nie umie, już płacze, zaczyna płakać. siedem litrów wyjebała, ósmy litr leci, dziewiąty. Ona już mówi, nie, <laughs> już nie umiem. Płacze, ona już płacze, nagle się śmieje, bo Dawid Czech idzie z cysterną. <laughs> Tak. <laughs> Dobra. Co? <laughs> Suchy skurwiel. <laughs> Dobra. Lecimy dalej, mój drodzy.